Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Współczesna kosmetologia dysponuje wystarczającą liczbą preparatów na bazie kwasu hialuronowego stosowanych do plastyki konturów, Restylane, Juvederm, Suriderm, Isogel, Healite i inne. Różnią się one od siebie technologią syntezy cząsteczek kwasu hialuronowego, a tym samym stopniem plastyczności, gęstości, zdolnością do zatrzymywania wody i szybkością niszczenia. Niektóre z nich występują w kilku wariantach. Jednak największa różnorodność wypełniaczy jest reprezentowana w linii Juvederm. Pozwala to wybrać najbardziej odpowiedni preparat w zależności od proponowanego obszaru korekty i oczekiwanego efektu. Stosowanie wypełniaczy jest wskazane w przypadku zmarszczek mimicznych, zmarszczek na twarzy o różnym stopniu nasilenia, płaskich kości policzkowych, różnym nasileniu fałdów nosowo-wargowych, średnik asymetrycznego kształtu ust. Jeśli pacjent osobiście chce skorygować kształt lub zwiększyć objętość ust, konieczność korekty kształtu podbródka. Zabieg powinien być wykonywany przez wykwalifikowanego specjalistę w klinice kosmetologii. W razie potrzeby wykonuje się znieczulenie miejscowe, często kremem znieczulającym, który nakłada się na 30 minut. Lekarz indywidualnie opracowuje plan wypełnienia zmarszczek i trzymając się go, wstrzykuje żel w powierzchowne, środkowe lub głębokie warstwy skóry za pomocą strzykawki z bardzo cienką igłą. Zazwyczaj zabieg trwa 30 do 60 minut. Efekt utrzymuje się od 6 do 12 miesięcy, w zależności od użytego wypełniacza i specyfiki ciała.